Wzięła udział w ponownym liczeniu głosów przez Sąd Rejonowy, też w Bielsku-Białej. Ta, tak zarządziła z kolei Izba Spraw Nadzwyczajnych Sądu Najwyższego.
Sąd Najwyższy.
Tak. No i otóż w wyniku przeprowadzenia czynności ustalono, że w jednej z obwodowych komisji wyborczych doszło do zamiany głosów oddanych na poszczególnych kandydatów na prezydenta R P, co skutkowało błędnym przyjęciem, że większą liczbę głosów w tym obwodzie uzyskał Karol Nawrocki, podczas gdy w rzeczywistości zostały one oddane na Rafała Trzaskowskiego. W przypadku drugiej komisji ujawniono, że sto sześćdziesiąt głosów oddanych na kandydata Rafała Trzaskowskiego spośród łącznej liczby dziewięciuset pięćdziesięciu dziewięciu wszystkich oddanych głosów zostało umieszczonych w zamkniętym i opieczętowanym pakiecie z głosami przypisanymi kandydatowi Karolowi Nawrockiemu, a następnie błędnie wykazanych w protokole wyborczym jako głosy oddane na jego rzecz.
Się, że pierwszego czy drugiego czerwca wygrał Nawrocki, ale tak naprawdę wygrał Trzaskowski. To jeżeli w tych dwóch komisjach, ja pytam się dzisiaj społeczeństwa, pytam się naszych widzów, co oni na to? Czy oni mają zaufanie do systemu wyborczego po tej informacji?
No nie, ja nie mam. Ja nie mam.
No widzi pan.
Znaczy zostało ono zachwiane. Zostało ono...
Także wie pan, ja tu jeszcze chcę powiedzieć, bo dzisiaj mam drugiej bardzo wyraźnie e, e, Nawrocki. Tu mamy co innego jeszcze. Są miejsca w Polsce. Pan doskonale wie, znamy ten podział na wschód i zachód umownie, gdzie Trzaskowski wygrywał we wszystkich sąsiednich w promieniu dwudziestu kilometrach komisjach.
Ale jest jedna komisja.
A jedna jest, gdzie Nawrocki wygrał dwustoma głosami. Pytam się, czy to jest normalne, czy to nie od razu nie budzi podejrzenia, że to jest anomalia. I takich komisji, nie tylko te kwestie, ale również innego rodzaju kwestie statystyczne, e, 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 gdzie, gdzie zostały te wyniki jakby dziwnie podane, mamy, dokładnie mówię w tej chwili, rozpoznane na dzisiaj tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwie komisje. Ten człowiek, który przeprowadził, złożył protest wyborczy. To wszystko jest w tej chwili w Sądzie Najwyższym.
Panie, panie
tysiąc czterysta osiemdziesiąt komisji razy sto. Łatwo sobie policzyć. To jest czternaście tysięcy, to jest sto pięćdziesiąt tysięcy głosów. sto pięćdziesiąt tysięcy głosów, które są za czas, które dać trzeba Trzaskowskiemu, trzeba odjąć Nawrockiemu. Czyli to robi różnicę trzystu tysięcy głosów. Nawrocki wygrał różnicą pięćset tysięcy. I gdyby podliczyć pozostałe anomalia, czyli pięćdziesiąt tysięcy w Warszawie fikcyjnych głosów, które nagle doszły, Mimo że nikt nie był tam zameldowany, głosy, które były podwójnie liczone, to wychodzi około, około trzech milionów głosów, które są w tym momencie podważalne. No. trzech milionów głosów, z czego mamy już trzysta tysięcy plus te dwieście, <clears throat> pięćset tysięcy pewnych na Trzaskowskiego. Wybory wygrał Trzaskowski.